Hoj kubeczki, witam Was nareszcie w kolejnym odcinku z rysunkami. Przepraszam Was, że tak długo nie było tego odcinka, ale szkoła i te sprawy i od razu mówię, że odcinki będą o wiele rzadziej. Ale mam nadzieję, że zrozumiecie. No i co? Przejdźmy już do rysunków. Nie chcę też jakoś zbytnio przedłużać, ponieważ za niedługo mam występ, ale tak. Ogólnie jeszcze raz chciałam powiedzieć, że odcinki będą rzadziej. Hmm, bardzo długo przymierzałam się do nagrania tego odcinka.
I co prawda znajduję ten czas na nagranie tego odcinka, ale wtedy jest ciemno i nie chcę też nagrywać w złym jakimś sztucznym świetle, ponieważ wiem, jak się to później ogląda i no nie jest za dobra jakość, dlatego muszę poczekać na weekend i muszę odrobić najpierw wszystkie zadania, a mam ich strasznie dużo i nauczyć się na wszystkie sprawdziane kartkówki, więc w ciągu tego miesiąca szkoły z samego angielskiego miałam już osiem kartkówek i sprawdzianów, więc musicie mnie zrozumieć. I nie przedłużając, już po raz kolejny to powtarzam, zapraszam na oglądnięcie moich rysunków.
Tutaj mamy naszą serię o Free Marker Adopt Challenge. Yy, tak, dawno nie nagrywałam i w sumie nie przygotowałam się na ten odcinek, ale mam nadzieję, że nie jesteście źli. I tak, tutaj tego ocka wygrała Wojaki Rządzą. I to jest Martin, ma siedemnaście lat. To jest Echo, szesnaście lat i wygrała ją Ederix. A tutaj jest Daisy, czternaście lat i wygrała i też tę, tą oc Wiktoria U W, więc tak one się prezentują. Jeśli nie widzieliście odcinka z właśnie tym, to, tą adopcją, to zapraszam. To nie jest ostatni odcinek, ale jeszcze przedostatni, więc no wejdźcie na mój kanał, to jak nie oglądaliście, to na pewno go znajdziecie. A i tak, właściwie zapomniałam powiedzieć, że odzyskałam statyw, tak, przeszedł drobny... Mm, drobr, y, drobną przemianę, ale jest o wiele lepiej, <laughs> więc no. Tutaj jest natomiast rysunek z ostatniego już odcinka, Speed Draft, i to jest Art Trade z Ederix. Ogólnie bardzo Cię pozdrawiam, <laughs> jeśli to oglądasz.
Tutaj mamy mm, rysunek za losowanko dla Felixi Art, chyba coś takiego. Nie chcę się pomylić w nazwie, bo nie mam pamięci do nazw, więc jeśli kogoś pomylę, to strasznie przepraszam. I w ogóle jestem pod wrażeniem, jak mi wyszły te włosy, bo ogólnie to wypisywał mi się ten żółty i miałam, właśnie dzisiaj go kupuję, bo jadę po nowy szkicownik, ponieważ ten już skończyłam. I właśnie wypisał mi się, a strasznie podobają mi się te włosy. Znaczy mogłam je zrobić lepiej, ale jak na wypisujący się brush marker to jest naprawdę wow. Tutaj jest mój nowy ocek Dizzy i to jest z rasy Inko. Rasa jest Omega Arts, chyba tak. Więc wpadajcie, za niedługo będzie jego ref. A tutaj właśnie tak, to jest właśnie dla Arts Omega, czy jakoś tak. No, w każdym razie tej osóbki, która narysowała mojego, yy, znaczy zrobiła mi, wymyśliła mi mojego ocka Inko. Właśnie to było takie coś, że nie miałam punktów, bo mi się wszystkie skończyły, więc postanowiłyśmy się wymienić customami i to jest moja rasa akurat, yy, Fury Ice. No i ogólnie w tym chodzi, w sumie nie... I ta rasa charakteryzuje się gałką na grzbiecie, czy tam plecach. Mm, tutaj ma swój smak, ma takie, zamiast y, rogu jednorożca to takie gałki i nie mają rzęs, no i rożek. <laughs> Więc jakby ktoś chciał właśnie mm, customa albo myło z tej rasy, to mam promocję, tak. Herbata postanowiła zrobić pierwszy raz promocję jakąś. I customy są właśnie tak jak widzicie, yy, po, yy, przecenione o wszystko o połowę, czyli tu jest o połowę, a tutaj już yy, jest myło za sto punktów, więc naprawdę to za myło bądź yy, customa, Jezu, oduczyłam się mówić, to jest naprawdę mało, więc polecam Wam sprawdzić i no zamówić go sobie u mnie, jeśli jesteście zainteresowani. Oczywiście wszystko jest na moim Instagramie i postaram się też opisać tę rasę w opisie, ale nie wiem, czy będę mieć czas, bo jeśli to oglądacie, to ten odcinek nagrałam już dawno, bo yy, znalazłam czas, czas, co prawda, na nagranie, a pewnie długo nie znajdę na zmontowanie tego.
Ale cóż, ogólnie te rysunki są dosyć stare. Czy ja tu się nie podpisałam? O Jezus. E, te rysunki są dosyć stare, ponieważ tak jak mówiłam, mm, już dawno je narysowałam, a nie mogłam znaleźć właśnie czasu na nagranie tego. <clears throat> A i właśnie, jeśli ktoś chciał sobie przeczytać, co ta Oc lubi, a nie lubi i w ogóle nie zdążyłam przeczytać w ogóle ile ma lat i tak dalej, to możecie sobie przewinąć i zatrzymać i sobie oczywiście przeczytać. I to, słuchajcie, to jest mój ulubiony rysunek w moim szkicowniku. Nie mam pojęcia czemu, ale strasznie ten rysunek mi się podoba. Jestem z niego mega dumna. Jeszcze ta Oc jest taka super, że naprawdę super mi się to rysowało i podoba mi się strasznie to tło. Zrobiłam go drugi raz już. Ale nie widzieliście pierwszego arta z tym tłem, ponieważ to był komisz, no i nie zdążyłam pokazać, bo już go szybko wysłałam do tej osoby, co zamówiła. I oczywiście, jeśli chcielibyście zamówić u mnie komisze, wpadajcie na Instagrama, tam jest wszystko. I co? To jest Art Trade. Chyba tak ten. I w ogóle przepraszam Was, że mówię co chwilę i co, ale mam taką koleżankę w klasie, co tak mówi i od niej się zaraziłam. Mm, a więc to jest Art Trade. Niestety nie pamiętam niku tej osóbki, ponieważ nie ma y, ona Instagrama, więc y, pisała z Instagrama swojej mamy czy z jakiejś y, rodziny. I nie wiem, jaki masz nick, ale mam nadzieję, że to oglądasz i Ci się rysunek podoba. A tutaj mamy kolejny rysunek, czyli Art Trade z płaszczką wodną. To jest brat Emily, którego, którą już wcześniej narysowałam. W sumie nie wiem, czy uda mi się to teraz znaleźć. Tak właśnie wygląda jego siostra Emily. To jest jeszcze rysunek starym stylem, więc jeśli nie widzieliście rysunków moich starych, gdzie pokazuję właśnie te arty, to zapraszam, link w opisie. A więc tak, to jest właśnie jej brat. I rysunek podoba mi się, ale mogłam go zrobić lepiej. Co prawda ten rysunek nie jest taki zły, ale przy moim <laughs> ulubionym rysunku, z którego jestem mega dumna, wygląda <laughs> słabiej. A to jest art ref mojego Dizzy'ego. Ostatnio jakoś miałam, nie wiem czemu, fazę na refy. Mm, I co? To jest Dizzy, ma dwadzieścia dwa lata, jest rasy Inko, jest leniwy, słodki, kochany i jest bułeczką. Bo ogólnie mm, tego tak nie widać na pierwszy rzut oka, ale jak się przyjrzeć, można zauważyć, że on jest posypany sezamem. Tak, sezamem.
I jest taką słodką bułeczką i naprawdę uwielbiam tego ocka. Dziękuję strasznie Ci, że mi, dla mnie go wymyśliłaś, jeśli to oglądasz. I yy, lubi bułki, yy, gwiazdy, sezam i ziemniaki. A, a nie lubi kiwi, kanapek, mięsa i plaży. No i jeśli chcecie... W sumie nie wiem, <laughs> wszystko wam przeczytałam, więc nie musicie stopować. A i jeszcze tu jest jego kwiat. Taki piękny gwiazda. Strasznie mi się podoba. Taki kolejny rysunek Zinko. Tak, miałam fazę. I tu jest ship mój i Omegi Arts z naszymi właśnie ockami Inko. To jest jej Candy, a to jest mój Dizzy. I właśnie zrobi- postanowiłyśmy zrobić z tego shipa. Mój jest bułeczką, a jej jest no, słodyczą, <laughs> nie wiem jak to nazwać. I też ma właśnie taką tęczową posypkę, więc moim zdaniem strasznie do siebie pasują, są mega słodcy. I właśnie zrobiłam taki ship art, można to tak nazwać. No i ten ship się nazywa Kanzi, więc no co, piszcie w komentarzach, czy Wam się ten ship podoba. A tutaj już ostatni rysunek na dziś to jest yy, rysunek, yy, nie, to nie jest rysunek, to jest payment dla Nekusorki. Jest jakiś piąty, a miałam jeszcze zrobić siedem, więc jeszcze dwa. Tak, dobrze mówię, jeszcze dwa. Ponieważ zrobiła ona dla mnie ref i nie miałam oczywiście punktów, jak to ja, więc musiałam namalować właśnie dla niej rysunki i to jest piąty z nich. Jest to twój chyba alfa, z tego co pamiętam. W ogóle to oko mi nie wyszło i to jest takie smutne. Jeszcze miałam wspomnieć, że mój szkicownik, który widzieliście zawsze czarny, przeszedł przemianę, ponieważ już go kończę, jak możecie zauważyć. I tu napisałam szkicownik dwa tysiące dziewiętnaście, ponieważ y, ten szkicownik kupiłam właśnie na Sylwestra, zaczęłam go, jak możecie tu zauważyć po pierwszym rysunku. Więc yy, wydaje mi się, że będzie tylko na dziewiętnaście, jak już coś to yy, dopiszę tu dwa tysiące dwadzieścia, ale nie wydaje mi się, żebym nie zdążyła go skończyć. A tutaj wkleiłam sobie mojego Colina. Jeśli nie widzieliście go, to był w poprzednim odcinku z rysunkami, zapraszam. <laughs> Bo mi strasznie ten się rysunek podobał, a niestety był na kartce w kratkę, więc postanowiłam go wkleić, żeby nie był taki smutny. Tym bardziej, że się bałam, że się mi zgubi, a strasznie mi się ten rysunek podoba. No i co, ja się już z Wami żegnam.